Cześć, jestem Ania. Od 3 lat zajmuję się jakością razem z właścicielem w firmie Dotti. Prażymy orzechy na miejscu, żeby zachować ich chrupkość i świeżość.
Mam na imię Edyta, pracuję w Dotti na pakowni. Pracuje tutaj też moja siostra Marta, która zachęciła mnie do pracy 10 lat temu w tej firmie. W sezonie przychodzi też do pracy mój tata.
Nazywam się Renata, pracuję w Dotti od przeszło 23 lat. Na magazynie pracuje mój syn Adrian. Jestem brygadzistką produkcji i zajmujemy się produkcją wyrobów czekoladowych.
Cześć, nazywam się Barbara. W firmie Dotti zajmuję się eksportem, a konkretnie obsługą klientów zagranicznych.
Moim ulubionym smakiem są nerkowce w mlecznej czekoladzie.
Ulubioną moją czekoladką jest banan w czekoladzie.
Migdał w kokosie i orzech laskowy z tarcia pralina.
To jest bardzo trudne pytanie.
Firma przyjazna kobietom. Mercedes-Benz to marka globalna, stawia na różnorodność we wszystkich aspektach: płci, pochodzenia, wyznania, światopoglądu, stylu życia, wieku, orientacji, stopnia niepełnosprawności czy statusu rodziny. Według Mercedes-Benz różnorodny zespół to szansa na pozyskanie wielu opinii i punktów widzenia, które zwiększają innowacyjność, a ta z kolei przekłada się na twarde wyniki biznesowe. W fabryce w Jaworze kobiety stanowią blisko 40% załogi. Jednym ze sposobów budowania środowiska przyjaznego kobietom jest projekt Girls Go Technology, czyli Dziewczyny oswajają technologię. To program stworzony z myślą o uczennicach powiatu jaworskiego. Przybliża im nauki ścisłe, zawody techniczne i inżynierskie. Innym sposobem otwierania się fabryki na kobiety są kampanie edukacyjne i targi pracy, które uświadamiają kobietom, że mając kompetencje cyfrowe mogą podjąć ciekawą pracę w jednej z najnowocześniejszych fabryk na świecie.
Monterail. Wrocławska firma zajmująca się kompleksowym tworzeniem aplikacji webowych dla startupów, małych i średnich przedsiębiorstw oraz korporacji. Zatrudnia ponad 100 osób. Zrealizowała ponad 300 projektów dla ponad 177 zagranicznych klientów z różnych branż. Jest jedną z najszybciej rozwijających się firm w Europie, a jej wyniki zostały wyróżnione w prestiżowych międzynarodowych rankingach. Obszar diversity, a szczególnie działania nakierowane na wsparcie kobiet w branży IT, są jednym z filarów strategicznych firmy. Aktywności kierują nie tylko do obecnych pracownic czy kandydatek, ale również do młodych osób, które wejdą do branży dopiero za kilka lat. Wierzą, że stawiając duży nacisk na tak ważny obszar, którym jest diversity, będą w stanie stworzyć wyjątkowe miejsca pracy wśród firm IT. Salus Centrum Medyczne to 26 lat doświadczenia w pracy z pacjentem na różnych profilach usług medycznych. To zespół przebojowych, pomysłowych ludzi, głównie kobiet, które swoją charyzmą i zaangażowaniem wprowadzają w życie nowe pomysły, przekuwając je w kolejne sukcesy. To firma, która ponad wszystko ceni swój personel, umożliwiając ścieżkę kariery oraz dbając o możliwość łączenia obowiązków zawodowych z życiem rodzinnym. Zgodnie z polityką jakości zarząd firmy potwierdza, że zarząd Centrum Medycznego wyraża opinię, że w Salus Centrum Medycznym Spółka z o.o. pracownicy stanowią najwyższą wartość i jedynie za ich pośrednictwem przy aktywnym i świadomym udziale da się osiągnąć założone cele. Wynikiem tego są wysokiej jakości usługi medyczne realizowane obecnie w 7 przychodniach Centrum Medycznego Salus. Capgemini Polska. Działająca w Polsce od 25 lat firma zajmująca się doradztwem w branży usług technologicznych i transformacji cyfrowej bardzo angażuje się we wspieranie kobiet, które chcą związać się zawodowo z branżą IT. W Capgemini młodzi ludzie mogą korzystać z indywidualnego konta na specjalnie stworzonym portalu Biznes Mama, gdzie na przykład znajdą potrzebne dokumenty, informacje bądź skorzystają ze szkolenia e-learningowego. Firma angażuje się w wiele przedsięwzięć, które wspierają kobiety w tworzeniu nowych technologii, na przykład projekt grantowy Capgemini IT Girls Revolution Academy, Geek Girls Carrots czy Kobieta na cyberplac.pl. W Capgemini działa też społeczność Women at Capgemini, zrzeszająca kobiety, które chcą mieć wpływ na rzeczywistość zawodową, w tym wspierać edukację dziewcząt w IT. GE Aviation zajmuje się produkcją komponentów do silników odrzutowych i mieści się w Dzierżoniowie. Kobieta jest dyrektorką tego zakładu. Wiele rozwiązań w GE Aviation stosowanych jest tak jak w całej grupie GE. Polityka wynagrodzeń oraz możliwość awansu opierają się na równości płci. Polityka zatrudnienia także nastawiona jest na wspieranie kobiet. Elastyczny czas pracy pozwala łączyć aktywność zawodową np. z koniecznością sprawowania opieki nad chorym dzieckiem. W firmie prężnie działa grupa Women's Network, w ramach której organizowane są warsztaty, spotkania z gośćmi z Polski i zagranicy i cykliczne spotkania kobiet gwarantujące im rozwiązywanie bieżących problemów oraz wsparcie rozwojowe.
RKB Spółka z o.o. to firma z branży ubezpieczeniowej, w której na 10 kierowniczych stanowisk 8 zajmują kobiety, a na wszystkich zatrudnionych 33 osób przypada 25 kobiet. RKB angażuje się w działania społecznie aktywizujące, np. Dzierżoniowskie Forum Kobiet i wspierające kobiety, jak np. akcję wspierającą samotne matki i rodziny zastępcze z okolic Legnicy. Firma dba o stały rozwój kobiet, organizując szkolenia i warsztaty. Zatrudnione tu kobiety, będąc w ciąży, mogą pracować zdalnie, a w czasie urlopu macierzyńskiego być w stałym kontakcie z firmą, brać udział w wydarzeniach przez nią organizowanych, a po powrocie na niezmienione stanowisko mieć czas na ponowne wdrożenie się w życie.